Nauczanie domowe, 27 maja. Księga proroka Jeremiasza, rozdział 31, wersety od 31 do 34. Pan mówi: oto nadchodzą dni, kiedy zawrę z domem Izraela i z domem Judy nowe przymierze. Nie takie jak przymierze, które zawarłem z ich przodkami, kiedy ująłem ich za rękę, by wyprowadzić z ziemi egipskiej. To moje przymierze złamali, mimo że byłem ich władcą, mówi Pan. Lecz takie będzie przymierze, jakie zawrę z domem Izraela po tych dniach, mówi Pan. Umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa i wypiszę na ich sercach. Będę ich Bogiem, oni zaś będą mi ludem. I nie będą się musieli wzajemnie pouczać, mówiąc jeden do drugiego, poznajcie Pana. Wszyscy bowiem, od najmniejszego do największego, poznają mnie, mówi Pan, ponieważ odpuszczę im występki, a o grzechach ich nie będę już wspominał. Cóż Jezus zapowiada? Działanie ducha, duch pobożności buduje przymierze. Zwróćmy uwagę dzisiaj na to, że to przymierze, ta umowa druga, nowa, odnowiona, na nowo zawarta, jest porównywana do dojrzałej formy życia. To pierwsze przymierze, jak czytamy tutaj u proroka, było porównane do wzięcia dziecka za rękę, by je wyprowadzić z jakiegoś domu. To akurat z domu niewoli, z Egiptu. Natomiast to drugie przymierze nie będzie właśnie w taki niedojrzały sposób przeżywane. Ono będzie wypisane w sercu. Wzięcie za rękę jest w opozycji do wewnętrznego przekonania, do pewności, którą zyskuje dojrzały, dorosły człowiek. Wie, gdzie iść, wie, jak iść, wie, za kim idzie. Dziecko grymasi, kaprysi, opiera się, nie ustępuje i nagle umowa jest zerwana. Nie można nic więcej zrobić. W momencie, kiedy duch na sercu wypisuje te zasady, człowiek rozumie, dlaczego coś robi, po co, w jaki sposób ma to przeprowadzić. Ta świadomość działania Boga, ta świadomość prawa, które Bóg złożył w moim sercu, ma być przez nas odkrywana, bo okazuje się, że przymierze już jest zawarte. Ono dokonało się, zostało przez Jezusa dopełnione, zostało udokumentowane krwią Jezusa i posłaniem Ducha, który wypisuje to prawo na naszych sercach. Zatem naszym zadaniem, jeżeli mamy rzeczywiście być tymi, o których mówi tutaj prorok, musimy najpierw odkryć, że to przymierze naprawdę zostało zawarte, że to działanie Boga w sercu następuje, ono jest faktem i teraz chodzi tylko o to, żebym ja odcyfrował to. Pewnie zdarza się w waszym życiu taka sytuacja, kiedy trzeba znaleźć jakiś dokument i właściwie on powinien tu leżeć. Odłożyłem, bo zawsze odkładam te dokumenty w jedno miejsce, czy do jednej teczki, czy na jeden sztapel, jeżeli więcej jest tych dokumentów, no tu powinien być, ale trzeba to odnaleźć. I wiemy, że czasami to jest trud, a czasami też wielka radość, że udało się znaleźć właśnie ten dokument, o który chodziło. I to można porównać do naszego patrzenia na serce, do naszego badania serca, do przyglądania się sercu, do tego medytowania, zastanawiania się, zatrzymania się nad tajemnicą mojego serca. A to wymaga właśnie przeszukania, to wymaga skupienia, to wymaga czasami ciszy, żeby zapoznać się z tym dokumentem. O co tak naprawdę chodzi? To odkrycie, że w chrzcie Duch Święty wypisał na moim sercu właśnie te wszystkie prawa, zasady, powoduje, że czytając teraz Słowo Boże, no właśnie w czasie tego poszukiwania, odkrywania, w czasie tej drogi rozwoju mojej świadomości w przymierzu, powoduje, że ja zaczynam porównywać. Aha, to w Piśmie Świętym jest to samo zawarte, co ja czuję w sercu. To przykazanie miłości Boga i bliźniego mam też w sobie, mam to pragnienie takiej miłości, mam też chęć kochania tak Boga, kochania tak bliźniego. Jeszcze nie wszystko umiem, ale ta świadomość jest. To prawo jest we mnie, ono jest wyryte w moim sercu. Ono się naprawdę w moim sercu znajduje. Ja rozumiem, dlaczego Bóg tak mnie wzywa. Rozumiem, dlaczego Bóg mnie tak stawia w takiej sytuacji. Ponieważ ja na tej drodze rosnę. Ponieważ na tej drodze dojrzewam do bycia w pełni świadomym tego, co Bóg zrobił. Jak to ułożył, w jaki sposób to podjął, żebym nie był już właśnie dzieckiem, którego jedyną aktywnością jest to, żeby dać się gdzieś tam zaciągnąć, bo do końca ja nie wiem i nie chcę, ale że jestem tym, który został postawiony w takiej sytuacji odpowiedzialności za siebie, dojrzałości w tym, że ja widząc w sercu i czytając w słowie, mogę Uzgadniać, konkretyzować, rozstrzygać, odnajdywać światło, a w końcu zrealizować tą drogę. I kończy się ten fragment takim stwierdzeniem, że moje osobiste doświadczenie będzie też potwierdzeniem. Ponieważ moje osobiste doświadczenie jest takie, że Bóg mi przebacza, że Bóg mi daruje grzechy, że nie będzie wspominał tego, co ja już Mu wyznałem, żałując za te grzechy. I te grzechy znikają, przestają funkcjonować, przestają istnieć, przestają mnie uderzać czy naciskać presją. Jestem wolny od tego zniewolenia, które niesie grzech. I to jest to doświadczenie, jedno z wielu, o których tutaj tekst wspomina, które potwierdzają. Tak, Bóg jest wierny, Bóg mnie naprawdę prowadzi. I to ważne, żeby to osobiste doświadczenie było też tutaj moim udziałem. Zatem widzimy, że to prawo, które jest w Bożej myśli, ono zostało zapisane w Słowie Bożym, ono zostało zapisane w naszym sercu i ono jest realizowane w naszym doświadczeniu. I w tym momencie nasza dojrzałość jest naprawdę dużo większa niż wtedy, gdy tylko ktoś nas bierze za rękę i prowadzi. Ponieważ ja wszystkie te elementy mogę poskładać. To wszystko dla mnie staje się bardziej wiarygodne, bardziej czytelne, ale też przekonywujące. Ponieważ to mnie jako osobę Bóg zaprosił i dał to potwierdzenie, że Duch Święty w moim wnętrzu przekonuje do tej drogi, którą Bóg mi pokazuje. Podejmij więc, jeżeli trzeba, większą refleksję. Może zatrzymaj się, może na dłuższy czas, na jakiejś adoracji, na jakimś rozważaniu słowa, na medytacji nad swoim własnym wnętrzem, aby dotrzeć do tej tajemnicy chrztu, tego przymierza, które Bóg zawarł z tobą. Może potrzebujesz takiego czasu, a może tego czasu potrzebujesz w najbliższym tygodniu, każdego dnia, aby przymierze w tobie pracowało.